Jesteśmy tutaj dzisiaj w dowództwie Wielonarodowej Brygady. Bardzo się cieszę z tego, że składający wizytę w Polsce prezydent Ukrainy Petro Poroszenko w swoim programie zawarł tę wizytę tutaj dzisiaj w Lublinie. Podkreśla to znaczenie tego wielkiego wspólnego przedsięwzięcia trzech państw, Brygady Polsko-Ukraińsko-Litewskiej. We wrześniu podpisaliśmy umowę w tej sprawie. Ta wizyta, rozmowy, które tutaj odbyliśmy, też pokazują, że chcemy, aby tworzenie brygady było szybkie, żeby te terminy, które sobie założyliśmy, czyli dwa tysiące szesnasty, były przyspieszone. Mamy tu zadanie takie, aby działać szybciej. Bardzo jestem zadowolony z tego, że prezydent Poroszenko też mógł się zapoznać z infrastrukturą, mógł zobaczyć, że wszystko jest gotowe na przybycie ukraińskich oficerów i też litewskich partnerów. My jesteśmy gotowi. Chcielibyśmy, żeby już jesienią przyszłego roku odbyły się ćwiczenia też wojsk, bo to nie tylko sztab, ale przede wszystkim konkretne jednostki mają działać. Myślę, że to pokazuje, że współpraca wojskowa Polski i Ukrainy, kilkadziesiąt przedsięwzięć, które planujemy na przyszły rok, ma też ze strony ukraińskiej bardzo mocne wsparcie, z czego się, z czego się bardzo cieszę.